Cześć, z tej strony Kacper Żarski, tabletowo kropka p l. Zapraszam Was na recenzję Samsunga Galaxy Fit dwa. Samsung Galaxy Fit dwa ma bardzo małą, lekką i delikatną obudowę i całość jest niemal nieodczuwalna na ręce. Po kilku chwilach niemalże można całkowicie zapomnieć o tym, że w ogóle ją się nosi. Urządzenie jest złożone z dwóch odłączanych od siebie elementów. Przede wszystkim mamy ekran AMOLED o przekątnej jeden i jedna dziesiąta cala o rozdzielczości sto dwadzieścia sześć na dwieście dziewięćdziesiąt cztery piksele. Jasność wyświetlacza jest na poziomie czterystu pięćdziesięciu nitów, co przekłada się na bardzo dobrą czytelność nawet w słoneczne dni. Pod wyświetlaczem zamontowano klawisz dotykowy, za pomocą którego cofamy do poprzedniego pulpitu lub także wybudzamy wyświetlacz. Urządzenie możemy wybudzić także za pomocą gestu nadgarstkiem. Wystarczy, że podniesiemy rękę do góry, a ekran powinien się podświetlić. Od drugiej strony względem ekranu mamy piny do ładowania, poza tym jest tam kilka czujników, przede wszystkim pulsometr. Bardzo specyficzne jest tutaj zapinanie. Musimy bowiem przełożyć końcówkę paska przez dwa elementy i na końcu zablokować za pomocą małego zaczepu. Trzeba się do tego na pewno przyzwyczaić, na początku jest to dość ciężkie, żeby zapiąć to jedną ręką. Jednak na pewno to, co trzeba powiedzieć, to to, że całość idealnie się trzyma na nadgarstku. Dodam jeszcze, że cała konstrukcja opaski jest wodoszczelna, co potwierdza certyfikat I P sześćdziesiąt osiem. Urządzenie więc nie powinno uszkodzić się podczas przypadkowego zanurzenia, czy chociażby nawet podczas pływania. Aby skorzystać z pełnej funkcjonalności opaski, musimy zainstalować aplikację Galaxy Wearable. Omawiając krótko aplikację i funkcje, jakie tu znajdziemy, mamy tutaj chociażby opcję włączenia powiadomień związanych z osiąganiem dziennych celów kroków. Jest także możliwość automatycznego wykrywania treningów. Mamy także możliwość ustawienia alarmu, który będzie polegał na tym, że opaska nam będzie wibrowała o konkretnej porze. Mamy także ustawienie pogody, są ustawienia wszystkich powiadomień, gdzie możemy wybrać, z których programów chcemy otrzymywać wiadomości na opaskę. Ciekawostką jest też tryb mycia rąk, ponieważ bezpośrednio na opasce możemy mieć takie odliczanie, jak długo powinniśmy myć ręce. Możemy także ustawić przypomnienia, które będą nam sugerowały, że powinniśmy ponownie umyć ręce. Chcąc spersonalizować swoją opaskę, możemy skorzystać z widgetów, za pomocą których możemy wybrać panele wyświetlane na opasce. Będą one pojawiały się po przesunięciu w prawą lub lewą stronę. Może być to między innymi podsumowanie stanu zdrowia, ćwiczenia, stres, poza tym jest pogoda, stoper, czasomierz, wspomniane mycie rąk, może być także kalendarz, puls, muzyka, sen, kroki, więc naprawdę tych opcji jest sporo.
Dostosować możemy także jasność i czas podświetlania ekranu. Są do dyspozycji także predefiniowane tarcze zegara. Nie jest ich niestety zbyt wiele i nie możemy w nich dostosować nic, więc musimy skorzystać tylko z tego, co producent nam oferuje. Ciekawą opcją, której mi brakuje w opaskach od Xiaomi, jest to, że możemy skorzystać z takich szybkich odpowiedzi, które najpierw sobie po prostu ustalamy w aplikacji, a potem za każdym razem, gdy otrzymamy jakąś wiadomość na opaskę, możemy bezpośrednio z nadgarstka kliknąć ją i wysłać do osoby, od której dostaliśmy wiadomość. Taka drobna opcja, ale bardzo przydatna, szczególnie że możemy te wszystkie wiadomości sobie dowolnie konfigurować. Jeśli chodzi natomiast o aplikację Samsung Health, to znajdziemy tutaj informacje na temat przebytych kroków każdego dnia. Mamy także podsumowanie śledzenia naszego snu, pulsu czy stresu. Każde z tych danych pojawia się w formie wykresów z podziałem na dni, tygodnie i miesiące. Klikając na poszczególne dni pojawiają się także bardziej szczegółowe dane na podstawie wszystkich zarejestrowanych pomiarów. Z aplikacji możemy włączyć także konkretne aktywności fizyczne. Jest tu dostępna bardzo długa lista z wieloma treningami i praktycznie wszystkie dyscypliny są tutaj dostępne. Ciekawostką jest jeszcze to, że w Samsung Health możemy dodać posiłki oraz wypite napoje. Wtedy od razu będą pojawiały się w jednym miejscu dane na temat spożytych kalorii, co można skutecznie porównywać sobie z informacjami na temat tego, ile udało się ich spalić podczas jednego dnia. Przechodząc już do samej opaski, jest ona obsługiwana przede wszystkim za pomocą tego małego ekranu dotykowego oraz klawisza umieszczonego pod nim. Po podświetleniu przede wszystkim widać panel z godziną, datą oraz innymi danymi, które wybierzemy w aplikacji, dobierając tarczę zegara, a przesuwając od prawej do lewej pojawiają się zdefiniowane widżety. Na samym końcu listy przesuwanej od prawej lub gdy przesuniemy od razu od lewej strony w stronę prawą, pojawiają się wszystkie powiadomienia, które otrzymaliśmy na smartfonie. Muszę przyznać, że przychodzą one naprawdę bez jakichkolwiek problemów. Jeśli tylko aktywujemy tą opcję w ustawieniach, za każdym razem po otrzymaniu wiadomości na smartfona pojawia się ona automatycznie także na ekranie Galaxy Fit dwa. Jest tylko jeden wyjątek, który jest dość irytujący, a mianowicie gdy mamy włączone powiadomienia z przypomnieniem o wykonaniu jakiegoś ćwiczenia lub umycia rąk, to właśnie takie treści mają stanowczo priorytet i wyświetlają się cały czas na ekranie, dopóki ich po prostu nie usuniemy. Jeszcze trochę dodatkowych opcji znajdziemy po przesunięciu od góry do dołu. Pojawiają się tutaj ikonki pokazujące aktualny poziom naładowania opaski oraz stan połączenia ze smartfonem. Poza tym pojawiają się jeszcze klawisze do zmiany jasności, jest też tryb nie przeszkadzać, możemy także włączyć lub wyłączyć wibracje, a także aktywować tryb sterowania muzyką. Jest także opcja poszukiwania smartfona, jest przełączanie się na tryb nocny ze zmniejszoną jasnością ekranu. Na samym końcu mamy jeszcze trzy kropeczki, za pomocą których możemy przejść do restartowania urządzenia oraz przywrócenia ustawień fabrycznych. Jest tu jeszcze jedna bardzo fajna opcja, a mianowicie tryb wody. Po jego aktywowaniu nie ma żadnej możliwości, żeby woda aktywowała nam ekran. Trzeba bowiem przesunąć palcem najpierw w jedną, potem w drugą stronę i dopiero wtedy będzie można korzystać z całego ekranu w opasce.
A jak w ogóle ten sprzęt radzi sobie z liczeniem kroków? W tekście na tabletowo kropka p l wkleiłem kilka tabel, które pokazują dokładnie, jak to wypadało. W skrócie mówiąc, mogę powiedzieć, że jest dobrze, aczkolwiek opaska trochę zawyża liczbę kroków i zazwyczaj rejestruje ich więcej niż było faktycznie. W przypadku pulsu oraz snu jest to bardziej dokładne i odchylenia względem chociażby Xiaomi Mi Band pięć są stanowczo mniejsze. No i na koniec została bateria. Do dyspozycji mamy akumulator o pojemności stu pięćdziesięciu dziewięciu miliamperogodzin, co w moim użytkowaniu, mając włączone cały czas powiadomienia oraz kontrolę pulsu co trzydzieści minut przy jasności ustawionej na siedemdziesiąt procent, uzyskiwałem od dwunastu do piętnastu dni. Myślę, że to bardzo dobry wynik, który pozwala na pozbycie się ładowarki na stosunkowo długi czas. Baterię możemy uzupełnić za pomocą dołączonej do zestawu ładowarki. Jest ona zaczepiana od dołu za pomocą klipsa. Warto jednak wiedzieć, że ta ładowarka ma bardzo krótki przewód, w zestawie nie dostajemy też adaptera sieciowego. Podsumowując, Samsung Galaxy Fit dwa bardzo pozytywnie mnie zaskoczył. Uważam, że to naprawdę bardzo dobra alternatywa dla popularnych opasek Xiaomi, ponieważ nie znajduje tutaj żadnych większych wad, a też jest sporo rzeczy, które wypadają lepiej względem urządzeń od Xiaomi. Przede wszystkim mamy bardziej rozbudowane opcje wyświetlania i reagowania na powiadomienia z szybkimi odpowiedziami na czele. Nie ma także z nimi żadnych problemów, zawsze się wyświetlają, z czym czasami w Xiaomi bywały problemy. Ten Samsung względem Mi Banda pięć na pewno też działa dłużej po jednym ładowaniu. Ciekawostką jest też ten tryb ochrony wyświetlacza przed wodą, a osoby bardziej aktywne docenią na pewno także stanowczo dłuższą listę dostępnych treningów. Mimo dziwnego zapięcia Galaxy Fit dwa trzyma się także lepiej na nadgarstku i nie zdarzają się sytuacje przypadkowego odpięcia. Gorzej według mnie wypada intuicyjność, ponieważ opaski od Xiaomi jakoś przyjemniej się używa. Poza tym brakuje funkcji sterowania kamerą w smartfonie, nie mamy też zbyt bardzo rozbudowanych opcji dostosowywania tarczy zegara. W Xiaomi nieco lepiej wypada także sposób ładowania, o dziwo nieco mocniejszy jest także moduł Bluetooth, przez co urządzenie ma większy zasięg, gdy telefon jest bardziej oddalony. Uważam jednak, że Samsung Galaxy Fit dwa to świetna opaska, wyceniona bardzo solidnie i za około sto dziewięćdziesiąt złotych otrzymujemy sprzęt jak najbardziej godny polecenia. A co wy myślicie o tej opasce? Czy wy byście ją kupili, czy raczej zdecydowalibyście się mimo wszystko na Xiaomi? Dajcie koniecznie znać w komentarzach. Zachęcam również do zapoznania się z pisemną, bardzo szczegółową wersją na tabletowo kropka p l, a tymczasem ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!